Teraz będziemy pracowali nad sekcją polecane oraz najnowsze produkty. Struktura obydwu sekcji jest identyczna, mamy okładki oraz krótkie akapity. Tutaj przede wszystkim należy zwrócić uwagę na to, że są one podzielone na cztery części. Skoro cała szerokość ma 16, to oczywiście pojedynczy produkt będzie rozciągnięty dokładnie na 4 kolumny. Przejdźmy jeszcze na chwilkę do katalogu z naszym projektem. Mamy tutaj podkatalog obrazki, a w środku kolejny podkatalog okładki. Za chwilę załadujemy je do naszego projektu. Najpierw jednak musimy wyznaczyć przynajmniej dwie prowadnice. Na pewno górną krawędź tych okładek w sekcji polecane produkty oraz taką samą górną krawędź w drugiej sekcji najnowsze produkty. Tworzymy więc pierwszą prowadnicę poziomą. Jej położenie to powiedzmy 675. Chcemy tutaj wprowadzić pewien odstęp od sekcji poprzedniej. Oczywiście jeśli mamy problemy z precyzyjnym ustaleniem położenia, to zawsze możemy pracować przy dużym stopniu powiększenia. Teraz od razu stwórzmy sobie drugą prowadnicę, czyli górną krawędź drugiej sekcji, najnowsze produkty. Powracamy do programu Photoshop i wprowadzamy tutaj 1120. Teraz możemy już po kolei załadować wszystkie okładki. Rozpoczniemy od sekcji pierwszej z najpopularniejszymi produktami. Może wybierzemy najpierw okładkę kursu Joomla 2.5, powracamy do naszego katalogu, wybierzmy kurs na przykład pozycjonowania, no i jeszcze będziemy musieli tutaj załadować przynajmniej dwa produkty, czyli wybieramy kolejną i jeszcze jedną okładkę. Teraz może powróćmy już do programu Photoshop. Będziemy po kolei musieli je zaznaczyć, skopiować, zamknąć i oczywiście wklejamy do głównego projektu. To samo robimy z kolejną Ctrl A, Ctrl C, zamykamy w głównym projekcie Ctrl V. I jeszcze raz Ctrl A, Ctrl C, możemy już zamknąć, wklejamy. Oczywiście powtarzamy całą procedurę dla ostatniej okładki. No i teraz musimy je prawidłowo rozmieścić. Na pewno będziemy musieli dosunąć je do tej poziomej prowadnicy, którą utworzyliśmy przed chwilą. Dosuwamy jednocześnie lewą krawędź pierwszej okładki do lewej krawędzi całej strony. Teraz musimy tutaj przeciągnąć drugi kurs. To samo robimy z okładką kursu trzeciego i oczywiście jeszcze zaznaczamy tą warstwę na samej górze. Tutaj warto zwrócić uwagę na to, że nie musimy już wprowadzać żadnych zmian w rozmieszczeniu w poziomie. Po prostu mamy 16 kolumn podzielonych na 4 części, a rozmiary zdjęć są dobrane tak, aby każde z nich zajęło dokładnie 4 kolumny. Czyli mamy pewność, że pomiędzy okładkami, pomiędzy naszymi artykułami mamy jednakowe odstępy. Teraz oczywiście musimy umieścić tutaj te niewielkie akapity.
Powróćmy teraz o dwa poziomy wyżej. Mamy taki krótki dokument tekstowy, po prostu teksty. Teraz zaznaczamy ten pierwszy akapit, oczywiście go kopiujemy, możemy nasz dokument zamknąć. No i teraz będziemy musieli wybrać narzędzie tekst. Potem rysujemy niewielki akapit rozciągnięty tak jak okładka na 4 kolumny i wklejamy. Na pewno będziemy musieli zmodyfikować właściwości. Używamy Tahoma, zwykły, z tym, że na pewno będziemy musieli zmniejszyć rozmiar do 12 punktów. Kolor taki sam jak poprzednio, czyli powtarzamy 3 razy kombinację 5 oraz 6. Teraz może jeszcze skopiujmy ten akapit. Czyli użyjemy Ctrl J, wybierzemy narzędzie przesunięcie, przenosimy do drugiej kolumny, powtarzamy znowu, czyli musimy nacisnąć Ctrl J, przesuwamy z wciśniętym klawiszem Shift i to samo robimy z akapitem czwartym. Dla tej sekcji musimy jeszcze stworzyć nagłówek, czyli frazę polecane produkty. Wybieramy ponownie narzędzie tekst. Tym razem klikamy tutaj po lewej stronie, wpisujemy właśnie polecane produkty i jedyna różnica polega na tym, że wprowadzimy tutaj nieco większy tekst. Zamiast 12 punktów wprowadźmy powiedzmy 12,1, resztę pozostawiamy bez zmian. Teraz oczywiście musimy nasz tekst dosunąć na lewo, no i musimy go umieścić w pewnej odległości od górnej krawędzi okładek. Teraz możemy to samo zrobić z drugą sekcją naszego dokumentu. Zauważmy, że górna krawędź okładek wyznaczona będzie przez tą poziomą prowadnicą. Czyli ponownie przechodzimy do katalogu z obrazkami. Teraz na pewno będziemy musieli otworzyć inny zestaw. Dla urozmaicenia chcemy tutaj załadować inne okładki. Czyli na przykład kurs Joomla szablony, potem wybierzemy kurs Lightroom, tu nam jeszcze pozostał kurs HTML oraz ostatnia okładka, której jeszcze nie używaliśmy, czyli kurs CSS. I oczywiście tak poprzednio, będziemy teraz po kolei zaznaczali, kopiowali i wklejali do naszego głównego projektu. Możemy te dokumenty zamknąć, nie będą nam już po wklejeniu zawartości potrzebne. Zauważmy, że struktura będzie taka sama jak poprzednio, czyli najpierw te okładki będziemy oczywiście musieli prawidłowo rozmieścić. Po wklejeniu rozpoczynamy od okładki pierwszej, dosuwamy tutaj do lewej krawędzi, a górną krawędź do poziomej prowadnicy. To samo robimy z drugą okładką i tak jak poprzednio, każda z nich rozciągnięta będzie dokładnie na 4 kolumny, czyli cała, cała sekcja będzie składała się oczywiście z kolumn 16. Tej zawartości pozostałej, czyli nagłówków oraz akapitów, nie będziemy już tworzyli od podstaw, tylko możemy skopiować z sekcji poprzedniej. Czyli najpierw skopiujemy warstwę z polecanymi produktami, przesuniemy na dół z wciśniętym klawiszem Shift. Tutaj na przykład wprowadzimy sobie słowo najnowsze. Potem jeszcze będziemy musieli skopiować te akapity. Zaznaczmy dowolny akapit, nie ma to znaczenia, który, wszystkie mają identyczną zawartość. I tak poprzednio możemy skopiować, przesuwamy na dół z wciśniętym klawiszem Shift. Teraz może ten skopiowany akapit Ponownie skopiujmy, czyli znowu Ctrl J, przesuniemy na prawo, jeszcze jeden na prawo i oczywiście musimy jeszcze utworzyć ostatni akapit tutaj po lewej stronie. Teraz na koniec może pomniejszymy sobie widok, wyłączmy tymczasowo wszystkie elementy pomocnicze, sprawdźmy, czy wszystko jest rozmieszczone prawidłowo. Jeśli tak, to możemy nasze warstwy pogrupować. Czyli zaznaczamy warstwę na samej górze, trzymamy Shift, zaznaczamy warstwę na samym dole, używamy Ctrl G. Tą grupę nazwiemy po prostu produkty, no i możemy na tym zakończyć pracę nad kolejną sekcją dokumentu.